Cześć. Oskar, po ostatniej w tym roku przerwie reprezentacyjnej wracamy do gry, rozpoczynamy kolejny maraton. Jak nastroje przed dzisiejszym meczem z Piastem?
Na pewno jak najlepsze nastroje. Przygotowaliśmy się do tego meczu i chcemy zaprezentować się jak najlepiej, no i przede wszystkim wygrać.
Ale razem gramy tak jak zawsze. Powitajmy naszą drużynę Raków Częstochowa!
Za wasze wsparcie, wracajcie bezpiecznie do domu, do usłyszenia i do zobaczenia już w czwartek w Sosnowcu.